Ludzie ganiają za koncepcją miłości, zamiast odkryć prawdziwą miłość. Miłość ty będziesz odkrywał. To nie jest coś, co jest i znajdziesz to. Miłość to jest kierunek, to jest sposób działania i poruszania się w pewnym kierunku. Miłość to nie jest stan. Z różnych stanów możesz kochać. Miłość to jest wybór. To jest to, że idziesz w pewnym kierunku. Idziesz w pewnym kierunku i poruszasz się w pewien sposób w tym kierunku. I odkrywasz rzeczy w trakcie tego kochania. Kochanie to jest kierunek. To nie jest tak, że to jest i koniec. Idziesz. Po prostu idziesz i odkryjesz różne rzeczy i opiszesz je, ale to nie będzie miłość. Miłość to jest to, że ty idziesz w tym kierunku. Ludzie mają koncepcję miłości i nie są w stanie rozpoznać miłości. Nie widzą nawet miłości, bo szukają tylko to, co jest zgodne z tą koncepcją, którą mają w głowie. Póki się nie zgadza z tą koncepcją, która jest w mojej głowie, to nie jest miłość. Jaka jest koncepcja miłości u ludzi? Ta koncepcja jest instagramowa. Nasze mózgi stały się Instagramem. Stały się tym, co widzimy przez ekrany. Niekoniecznie Instagram, to mogą być inne aplikacje, media społecznościowe, to, co widzimy w ekranach. Nasze mózgi stają się tym. I nasza koncepcja miłości jest instagramowa. Jaka jest koncepcja miłości? Miłość to jest ciepło, dobro, serce, tulimy, buziaki. To są piękne rzeczy, ja nie mówię, że nie są piękne rzeczy. Nawet to nie jest ironia, to ja nie żartuję. Tak po prostu przekazuję, jaką koncepcję miłości mają pewni ludzie, nie? Buziaki, tulimy, wsparcie, bycie przy kimś, bycie, ręka pomocy, pomoc pewnej osobie, widzenie człowieka. To, że widzisz człowieka poza wszystkie te głupoty, które udajemy i ten człowiek widzi ciebie poza wszystkie te głupoty, które udajemy. Tak jest głębsza intymność, głębsze rozumienie. Rozumiesz człowieka i widzisz człowieka na głębszym poziomie. Poczucie jedności, poczucie połączenia, rozpoznawanie, miłość, rozpoznawanie tego, że wszystko jest połączone, że wszędzie jest światło, że wszystko świeci, wszystko wibruje, drga, ma energię, wydaje energię, wyraża się wszystko, wszystko wokół ciebie ma chęć, rusza się, te kwiaty rosną, to słońce świeci, wszystko wydaje energię, produkuje, chce. Jest ta chęć, jest ta energia, jest to światło, to wibrowanie. Rozpoznaje, że to jest To jesteś ty, jesteś połączony z tym wszystkim, to wszędzie wibruje dla ciebie i ty wibrujesz dla tego. I z tego miejsca, z tego rozumienia dzielisz się sobą i przyjmujesz tego, co jest ci podawane i tak czujesz to i działasz z tego miejsca, tego rozumienia. Możesz iść bardzo epicko w koncepcję miłości i możesz dodać do tego jeszcze 1000 słów i 1000 obrazów. Ale to nie będzie miłość. W naszych koncepcjach miłości są te fajne rzeczy. A w miłości też jest niewygoda. Dosłownie w miłości są negatywne emocje. To jest coś, co pewnie ludzie nie chcą usłyszeć. Żebyś ty dotarł do punktu, gdzie rozumiesz pewną osobę na głębokim poziomie, to najpierw musisz przejść przez nierozumienie jeszcze tej osoby. A gdy jeszcze nie rozumiesz tej osoby, to będziesz się frustrował, bo będziesz odkrywał tą osobę i będziesz się po drodze frustrował, bo jeszcze nie rozumiesz. I wiele razy ta osoba, na przykład, z którą jesteś, nie będzie cię jeszcze rozumiała, bo będziecie to odkrywali, miłość to kierunek. Gdy nie będzie cię jeszcze rozumiała, to będziesz się frustrował. I będą konflikty, i będą negocjacje, i będą momenty, gdzie obie strony mają rację, ale się nie zgadzają, ale nie wiemy, co z tym zrobić i tak niby masz rację, ale też ja mam rację i tak to się nie zgadza i co mamy zrobić i taka presja i nie ma rozwiązania. To będzie. To będzie. Będą momenty poświęcenia. Będą momenty, gdzie ty przez to, że idziesz w pewnym kierunku, tak to jest twój kierunek, tak miłość, tak szukasz, eksplorujesz, <laughs> poruszasz się w pewien sposób, działasz w pewien sposób, to poświęcisz dla kogoś coś, dla osoby, którą kochasz. Bo odkrywasz tą miłość, tak zrobisz pewne rzeczy, które idą poza tego, tak poświęcisz kawałek siebie dla kogoś. I w takich momentach twojego co będzie krzyczało? Nie, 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 nie! To będzie zmarnowane, to nie będzie się opłacało, ta osoba i tak może nas wykorzystać później i ja dam i co ja z tego będę miał? Nie, ja mam granice. Twojego będzie krzyczało bardzo przekonujące rzeczy i będzie stawiało opór i nie będzie chciało, żebyś poświęcił kawałek siebie. I będziesz czuł dosłownie poprzez to twoje ego, które stawia opór, bardzo negatywne emocje. Będziesz szedł w kierunku miłości, będziesz odkrywał to i twoje ego będzie stawiało opór, będziesz się czuł źle, będziesz się bał. Będą momenty, gdzie ty eksplorujesz, odkrywasz tą miłość, idziesz w tym kierunku i dosłownie kładziesz nogę na wodzie i masz nadzieję, że nie zapadniesz się. I dosłownie będziesz myślał sobie, to nie ma sensu, że ja będę chodził po wodzie. Dosłownie, to nie ma sensu. Przecież to nie ma sensu! Człowieku, to nie ma sensu. Przecież ja się zapadnę. I będą takie momenty, gdy będziesz odkrywał miłość.